Wyobraźcie sobie sytuację, w której zbieracie sobie jajka od kur, aby szybciej powiększyć ich farmę, ale w momencie, kiedy rzucacie jajko na podłogę, staje się coś takiego. Co? Dzisiaj będę musiał przejść grę jak najszybciej, ale nie będzie to takie proste, ponieważ przez cały czas będę ścigany przez dwóch łowców. Lecz nie wiedzą oni o mojej tajnej broni, którą są wybuchające jajka TNT. Ale niestety nie przewidziałem jednego scenariusza, ponieważ jeśli rzucę w łowców jajkami, to dowiedzą się oni, że coś jest nie tak i wtedy sami zaczną we mnie nimi rzucać, więc musiałem zachować szczególną ostrożność. W mojej głowie utworzyły się właśnie dwa scenariusze. Pierwszy jest taki, że mogę w nich rzucać tylko wtedy, kiedy na mnie nie patrzą. Za to druga myśl jest taka, aby użyć tajnej broni pod sam koniec gry w celu spokojnego pokonania smoka. Na moje szczęście od razu po wejściu na serwer pojawiliśmy się na drzewie, więc pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy, to taka, aby zrzucić moich łowców i w najlepszym wypadku ich zabić. Czekaj, albo dobrze widzę, albo tam jest ta świątynia, by the way, nie? Tak!
Ej, nie!
Od razu padł! Dobra, jest, złapałem się.
Ej, nie!
Wy we dwóch... <laughs> Co jest? Wy dwójkę żeście padli? Tak jak powiedziałem, udało mi się wyeliminować dwóch łowców od razu na samym starcie, co dało mi trochę czasu na ucieczkę przed nimi oraz zebranie drewna. Żeby było jasne, moi łowcy naturalnie mają nieograniczoną liczbę żyć, za to ja mam tylko jedno. Ty już tu jesteś?
Tak! Nie! Jeszcze nie!
Po ponownym pokonaniu Sawarsa od razu pobiegłem do pobliskiego Portailos, którego dostałem refila oraz złoty miecz z enchantem odrzutu. Następnie pozabijałem trochę krów, aby zdobyć mięsko i przypomniało mi się, że gram na dwóch łowców, a nie tylko jednego.
Wejcik, siema!
O kurde, dobra.
Siema, Wejcik.
Masz go?
Co jest? Ty masz siekierę?
Siema, mam.
Powaliło cię? Dobra, to jest chyba odpowiedni moment. Co tam?
Wejcik.
Co tam? Co tam, Howie? O Jezu, ile to bije?
O kurde. Sawars, pomóż!
Gdzie? O, portal!
Nie, nie, Howie, wracaj, wracaj. Ty, skąd ty miałeś taką siekierę, by the way? Wydajność 3, niezniszczalność 3. A właśnie, bo zapomniałem wam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. Mianowicie do naszej rozgrywki dodaliśmy moda, który automatycznie enchantuje nam narzędzia po uderzeniu w jakikolwiek blok. Na enchanty wydajność 3 oraz niezniszczalność 3, a dodaliśmy to po to, by gra była bardziej dynamiczna. Wracając do gry okazało się, że łowca przez cały czas mnie śledził i wleciał we mnie niczym dzik w szyszki. Ale na moje szczęście nie miał on jedzenia i udało się go pozbyć przynajmniej na jakiś czas. Przypomniałem sobie wtedy o mojej tajnej broni, czyli wybuchających jajkach TNT. Oddaliłem się na bezpieczną odległość i zrobiłem małą farmę kurczaków, aby móc z nich pozyskać jajka. Potem szybko pozbierałem węgiel, aby przypalić sobie surowe mięsko z krów. O, dobra. Usłyszałem dźwięk, okej, fajny dźwięk. Nie powiem wam jaki dźwięk, ale fajny dźwięk. Na czacie gry zobaczyłem wiadomość, że mój łowca ma już żelazo, więc stwierdziłem, że muszę jak najszybciej również je zdobyć. O, dobra, dobra. Co tam panowie?
Co to jest achievement? Aha.
Co jest? No, wykopałem żelazo, od razu nawet nie muszę tego przepalać.
Jaki
Kolejnym modem, który dodaliśmy do gry, było wypadanie przepalonego żelaza z rudy. Oczywiście tyczyło się to również złota i innych minerałów, ale tylko te, które były wysoko. Oznaczało to, że jeżeli zejdziemy w głąb kopalni, to będziemy musieli przepalić rudy w piecu. Tak, aby nie było za łatwo. Wracając do gry, zrobiłem sobie cały żelazny set, następnie wyszedłem na powierzchnię przy okazji widząc na czacie, jak moi łowcy się uzbrajają. Chwilę później wylądowałem na pustyni i znalazłem bardzo ciekawą strukturę, ale byłem totalnie nieświadomy tego, że moi łowcy są już praktycznie obok mnie.
Co? To portal pewnie.
Takie sobie. Niestety piramida okazała się mieć bardzo słaby lód, a jedyne co uznałem za wartościowe było TNT, więc stwierdziłem, że je wezmę. Gdy wychodziłem z piramidy, usłyszałem coś, co bardzo mnie zaniepokoiło.
Co jest piramida, stary?
Piramida, ej.
Co macie?
Ej, daj mi tą książkę, co masz.
Jak widzicie, moi łowcy znajdują się tam i są odwróceni, więc uznałem, że to idealny moment na wykorzystanie mojej tajnej broni jajkowej.
Przepalimy i będzie...
To jest.
Co?
Co jest?
Ej! Veit, to jest?
Co to było?
Nie, Creeper tu nie mógł być. Ty tu jesteś, Veit!
Siema, stary!
Jest tu!
O kurde, no nie, no teraz to będzie...
Wejt, ja mam loa, ja mam loa!
Jak ty mnie uderzyłeś? Przecież tarczę użyłem! Dobra.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Hit mnie, hit mnie.
Dobra, to nie wyszło tak jak chciałem, to nie wyszło tak jak chciałem, naprawdę to nie wyszło.
Czekaj, lecę naokoło.
Teraz musiałem za wszelką cenę uciec moim łowcom, lecz do głowy przyszedł mi jeszcze jeden pomysł, w którym mogłem użyć TNT pozyskanych z piramidy. Dobra, panowie, to ja chyba będę sobie odpływał.
Weź łóżko, stary, i ustawimy sobie spawn pointa, stary, i on totalnie nas nie zabije, stary.
Co jest? O, Jezu, jestem głupi.
Nie, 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 nie! Ja pierdolę! Skąd ty masz TNT?
Niestety nie udało mi się zabić Sawarsa, ponieważ ten uciekł z łódką, ale za chwilę stało się coś, co totalnie odmieniło losy gry. Kurde, no nie idźcie do mnie, panowie, ja nie wiem co zrobić już teraz.
To jest! Nie!
Jest! Jest!
Nie!
Jest!
Padłeś! Nie, wejdź, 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 dobra, porozmawiajmy, porozmawiajmy, porozmawiajmy.
<laughs> Ale się role odwróciły, tak jest! No jak ty mnie?
Tak! Padnij!
Skąd ty się tu wziąłeś? <laughs> Jest!
Au.
Nie! Nie! Co? Co? Dobra. Na ten moment udało mi się uciec, lecz nie na długo, ponieważ stwierdziłem, że podejmę próbę pokonania Sawarsa. O, kurde, no dobra, no i co, Sawars, no i co?
Nie, bo ty nie padniesz, ty nie padniesz.
Widzę chyba waszą wyspę.
O kurde! Nie, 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 nie.
Tak! Tak!
Ja pierdzielę, nie!
Co ty nawet się nie próbowałeś tarczować, stary?
Ja pierdzielę!
O Jezu, ej, dobra, myślałem, że to Howie, nie?
A
Po udanej walce z łowcą postanowiłem poszukać jakiegoś portalo, aby go dokończyć i udać się do Netheru, ale nigdy w życiu bym nie pomyślał, że będę mieć takiego farta otwierając skrzynię obok. <gasps> Co?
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 Co masz?
Nic, coś bardzo fajnego. Tak jak powiedziałem przed chwilą, udałem się do Netheru, by poszukać fortecy, co zajęło mi naprawdę mało czasu, bo forteca była tuż obok mnie. Zacząłem zbierać pałki blazów i okazało się, że nasz mod daje również znacznie większe ilości lootu z mobów. A potem wywaliło serwer, nawet nie wiem dlaczego. Gdy już gra wróciła do normy, to ponownie farmiłem pałki blazów i za chwilę zobaczyłem na czacie taką wiadomość.
No to se żadnego...
O, no ładnie panowie, spoko.
Jestem, pomocy.
Czy ty...
Wpadłem do lawy. Nie.
<laughs> Boże, co za chłop! To niezły jesteś, to jesteś naprawdę wybitny, nie? Po tej sytuacji poszedłem do pobliskiego bastionu, lecz gdy zauważyłem, ile jest tam okrutników, to bardzo szybko z niego uciekłem. Zamiast podjąć próbę splądrowania bastionu, postanowiłem poszukać biomu z endermanami, aby szybko pozyskać perły. Jak możecie zauważyć, zbieranie pereł poszło mi naprawdę szybko, bo z jednego endermana czasem potrafiły drobić aż 3 perły.
Już do netheru wchodzę, Savars.
Dosłownie kątem oka udało mi się zauważyć łowcę. Na moje nieszczęście ich kompasy działają także w Netherze, więc byłem pewny, że za chwilę dojdzie do walki.
Cie.
Sawar, gdzie jesteś?
Co wy tak cicho jesteście?
Ja wracam do normalnego...
Siema!
Ja pierdzielę!
Nie.
No nie, no znowu to samo! Nie, to masz perły, widziałem, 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 odsuń się.
Czekaj. Sawars! No co? Aha, kobłęby, no nieźle. Gdzie ty jesteś? A ty jesteś tu. <laughs> Co ty robisz?
Ej, Savars, zginąłeś.
Oczywiście dobrze wiedziałem, że drugi łowca musi być gdzieś w pobliżu, bo byłem pewny tego, że przed swoją śmiercią postawił sobie łóżko. I stało się dokładnie tak, jak myślałem.
Ty, Savars, widzę jego nick. Jest tam przy nim.
Co? A, bo ty tu jesteś! Co ty robisz? Ty chciałeś mnie wysadzić! <laughs> Co za murak! Nie, no dobra, to była chyba najgłupsza akcja, jaką w życiu widziałem, naprawdę, homie. <laughs> Po wejściu do normalnego świata usłyszałem dźwięk kurczaka. Więc był to idealny moment na zbudowanie ich farmy, aby następnie dały mi one wybuchowe jajka. Chwilę potem zebrałem trochę kobla na piecyki, abym mógł przepalić złoto i zrobić sobie złote marchewki. Wow, 8 już mamy, co jest? Let's go! W tym momencie stwierdziłem, że dobrą opcją będzie przeczekanie całej nocy, aby kury mogły wyprodukować jak najwięcej jajek. Dobra, pora sprawdzić, ile się udało uzbierać jajek. Przez tą całą noc, cyk, okej, dobra, ponad stack już jest, no to jest po prostu, to będzie taka rozruba. Następnie poszedłem pofarmić trochę jedzenie ze zwierząt, tak aby na pewno już do końca gry mi go nie zabrakło. Potem je przepaliłem i poszedłem do kopalni w celu poszukiwania diamentów. Oczywiście na mojej drodze spotkałem takie surowce jak żelazo, ale po kilku minutach udało mi się osiągnąć mój cel. Co jest aż tyle? What?
Ile tego, co jest? Przyznaję, miałem bardzo dużo szczęścia w kopalni z tamtym złożem diamentów, więc nie tracąc czasu skraftowałem sobie połowę diamentowego seta oraz diamentowy miecz. Po wejściu na górę stwierdziłem, że pora zrobić oczy kresu, aby zacząć już powoli szukać twierdzy. W tym czasie moi łowcy nie tracili czasu i plądrowali oni jaskinię, również w celu znalezienia diamentów.
Diamenty! Tak, mam to. To tam wecik.
Dobra.
No spoko, stary, w sensie wiesz, to, że ty masz, to nie oznacza, że inni nie mają. Po jakimś czasie udało mi się nareszcie znaleźć Strongholda, lecz trochę czasu zajęło mi szukanie portalu, bo niestety znajdował się on w bardzo niebanalnym miejscu. Moi łowcy również nie tracili czasu, biegli do mnie ile sił w nogach. A wiecie, jaki zaraz będzie dźwięk?
O nie.
Ja pierdzielę.
Dobra, let's go. Po wejściu do endu, naturalnym ruchem byłoby teraz zniszczenie kryształów, które leczą smoka. Ale niestety dostałem jakiegoś dziwnego laga, przez którego nie widziałem niektórych krystali. Teraz już było mi totalnie obojętne, czy łowcy zobaczą, że rzucam w nich jajkami, ponieważ nie mieli oni możliwości zdobycia ich.
Czekaj, żeby cię nie knoknął.
Wyjście!
Siema panowie, co ty masz, kurde?
O nie.
Siema!
Ej, z nim?
Wrócił! Co jest?
Siema! Nie!
Nie, umarłem!
<laughs> Tak jest! Udało się, siema! Nie! To jest jajkowy challenge, czemu ja... Chłopcu! Czekaj! Siema!
Nie!
<laughs> Tak jak wcześniej powiedziałem, nie widziałem niektórych kryształów, więc straciłem kolejne minuty na niszczenie ich. A w tym czasie moi łowcy wpadli na genialny pomysł zbugowania smoka, budując wieżę z bloków do góry. Panowie, co wy próbujecie? Ach jej. Jak widzicie, smok się totalnie zbugował i musiałem dostać się tutaj, aby zniszczyć wszystkie bloki, które zbudował mój łowca. Lecz zaraz zobaczycie coś, co było dla mnie absolutną tragedią. Ja nie wiem, to jest chore. Aha. Co jest?
Zrzuć go jakoś. Dobrze, dobrze, dobrze!
O, water! Nie wiem jak mam zniszczyć te łóżka obsrane, no po prostu nie wiem, no.
Dostajesz, stary, wsparcie 7 zł.
O kurde.
Kurde, patrz, biją go!
Dwa, nie! Niestety, nie udało mi się wygrać, ponieważ zamiast wiadra z wodą kliknęła się tarcza. Ale trzeba przyznać, że byłem naprawdę blisko.
Nie, no dobra.
<laughs>